Cześć, witamy serdecznie. Na, na kurs przyjechaliśmy z Tarnowa.
Hej.
Jesteśmy studentami fizjoterapii, ja roku piątego, koleżanka Oliwia roku trzeciego. O kursie my się dowiedzieli od mojego znajomego Pawła, a Oliwia sama znalazła też na internecie, no dobra, mniejsza.
Ja sama znalazłam.
Jeżeli chodzi o kurs prowadzących, bardzo fajnie były prowadzone zajęcia, świetna wartość merytoryczna całego kursu. Bardzo się tu przyjemnie uczęszczało, fajna atmosfera na, na zajęciach i po prostu mi się to bardzo podobało.
E, Jak mogę coś od siebie dodać, to przede wszystkim atmosfera, jaka tutaj panuje, to jest naprawdę niewyobrażalnie dobra. Spodziewałam się czegoś takiego poważnego, a tu na plus się pomyliłam, można powiedzieć. E, Jeżeli chodzi o to wszystko, co się tutaj nauczyłam, pierwsze dni były takie stricte podręcznikowe, no to tak samo jak na uczelni mogliśmy się nauczyć. Teraz Łukasz zmienił całkowicie podejście, jakie mieliśmy wcześniej. Mm, Bardzo polecam ten kurs. Myślę, że e, wielu osobom on pomoże i przede wszystkim pomoże nam zrozumieć. Cóż mogę więcej powiedzieć? W ogóle nie żałuję, że przyszłam.
Tak, tak. I cena kursu była też bardzo przyzwoita, także naprawdę jeżeli chodzi o merytorykę, jeżeli chodzi o właśnie kwestię finansową, wszystko było, można powiedzieć, na takim przyzwoitym poziomie, tak, na plus dokładnie.
Tak. Na plus. Dziękuję.